Siema widzowie, jesteśmy w Bieszczadach i nagrywamy nocne rozkminy. Jest ze mną Karol.
Siema.
Siema, siema.
<laughs>
No, no i rzecz w tym, że teraz mamy inspirację, natchnienie, by nagrywać nocne rozkminy, tak jak kiedyś nagrywałem z Liamem i Baferko w ich domu. No więc, jesteśmy w Bieszczadach.
No.
Więc e, powiedz mi, co byś chciał powiedzieć, jaką rozkminę rzucisz teraz? Masz pomysł? No, dawaj. Pierwsza rozkmina. Jak nie wymyślisz, to ja coś wymyślę, ale postaraj się ty.
Czekaj, myślę.
No, tylko nie za długo, bo myśliwym zostaniesz. Myśl, ale krócej. Na przykład, ja mam pomysł na rozkminę. Te, dlaczego Bieszczady są wciąż takie dzikie?
Jaką?
Bo rzeczywiście...
No wiadomo, że są lasy i zwierzęta.
O dobra, ale miasta się rozrastają, Warszawa coraz większa, budują wszędzie wszystko, prawda? Wszędzie cywilizacja wkracza, a tu w Bieszczady nie.
No.
Ciekawe dlaczego. Hmm?
Też nie wiem.
<laughs> No widzisz, bo dziko.
Bo dziko jest. No normalnie.
No tak, ja powiem wam, jakoś tak tu jest, że jest dziko. To jest taka szczególna aura, takiej magii, takiego, takiej dzikości. Ja to w ogóle znalazłem miejsce mocy wiele, wiele lat temu i poszedłem tam z Karolem, by odzyskać tą moc, dlatego że kiedyś zajmowałem...
No możecie obejrzeć na kanale Ramzes Cezarion Official i Musashi Official.
Jasne, że tak. Chodzi o to, że...
Z czego się śmiejesz? <laughs>
<laughs> Bo wesoło. Słuchaj, bo akurat, no... <clears throat> Mama śpi, brat coś tam ogląda, a my sobie gadamy.
TikTok, no.
TikToka, tak. Słuchaj, więc co powiedzieć chciałem. Bieszczady są dzikie, bo tu jest taka aura. A, czekaj. Co powiedzieć chciałem w związku z tym miejscem mocy. Więc dawno, dawno temu zajmowałem się stawianiem kart, przepowiadaniem ludziom przyszłości. Miałem taką moc, tylko zacząłem za te usługi brać pieniądze i powoli, powoli tą moc straciłem. Może nie do końca została uśpiona, ale zachowuj się.
Przepraszam.
Ale, ale okej. Więc została ta moc uśpiona, ale próbuję ją obudzić i dzisiaj byłem w miejscu mocy, żeby obudzić. Dobra, teraz mamy rozkminę, dlaczego Bieszczady są dzikie. Bo jak szliśmy nad potok, ten po prostu umyć, znaczy opłukać ręce, po coś do łazienki, jak można nad potok, woda jest taka energetyczna, taka fajna, to jakieś zwierzę duże szło, może to wilk, nie wiem. W każdym razie było na czterech łapach, chodziło, miał długi ogon i spojrzało się na nas i takie błyszczące oczka miało fajne i potem pobiegło.
No.
Ważne jest to, żebyście wiedzieli, że dzikie zwierzę do człowieka nie podejdzie, na widok człowieka ucieka.
Chyba że człowiek wejdzie na jego terytorium, no to wtedy może zaatakować, ale tak normalnie nie zbliżają się do siedzib ludzkich, jedynie w nocy, w poszukiwaniu łatwego pożywienia. Prawda?
Prawda.
<laughs> Wiadomo, że prawda. Dobra, masz pomysł na rozkminę? Dajesz, teraz ty.
Ja mam opowiadać?
No dlaczego Bieszczady są dzikie i tyle zwierząt tu, tu mieszka? I właśnie jak jechaliśmy autokarem do innej miejscowości, to normalnie lasy, lasy, te lasy się nie kończą. Nie wyobrażacie sobie, widzowie, co by było, gdyby tak nagle i przez te, przez te lasy tak pójść yy, w nocy? Ale byłby czad.
Ale bym, ale ja bym się po, po, bał iść.
No słuchajcie, jeszcze jest coś takiego jak czady. Powiem tak, to są takie opary, które się unoszą z nad strumieni, potoków, zwłaszcza po deszczu. I to jest tak wielkie, takie chmury, tak jakby unoszą się, dymią te opary. Dlatego, że, znaczy, ja, znaczy nie, nie powiem, ale nie, nie włączaj latarki, nie, tak jest fajnie. I rzecz w tym, że nazwa Bieszczady, zaraz powiem wam skąd pochodzi. Czady to są to takie opary, które się unoszą z nad potoków, takie, mówię, takie mgły. Natomiast dlaczego to robią? Bo, bo jest taka legenda, że biesy, czyli takie duchy, które mieszkają w Bieszczadach,
W kształcie człowieka.
robią człowieka i trochę zwierzęcia, czyli tak zwane kształty humanoidalne.
Mhm. A kiedyś spotkałeś biesa?
A kiedyś tak, ale poczekaj. I biesy y, robią porządek w strumieniach, czyszczą strumienie i porządkują i wtedy y, te y, wtedy się tworzą czady. I stąd nazwa biesy, czady. Razem Bieszczady. No, to jest taka legenda, opowiadali mi y, mieszkańcy Bieszczadów już dawno, dawno, dawno temu.
Mam do ciebie takie pytanie.
No, słucham.
No mów, yy, opowiedz o biesach chociaż coś.
O biesach.
No.
Biesy to są takie duchy, które mieszkają tu w Bieszczadach od bardzo, bardzo dawnych czasów. Jeszcze od czasów, kiedy ludzie tu nie mieszkali. I kiedy ludzie zaczęli tu się osiedlać, biesy najpierw starały się z ludźmi trochę zaprzyjaźnić, a czasami jak ludzi wkurzyli, to napadały na ludzi, a potem biesy się wycofały do lasów i tam żyją dalej. Ale dokładnie,
A to jest prawda, że do tej pory żyją?
no a kto to wie? Kto wie, jaka jest prawda? Są takie legendy, takie różne mity. I podejrzewam, że w każdej bajce jest <coughs> ziarno prawdy. A teraz kolejna rozkmina.
Hmm.
No jaką masz teraz rozkminę, Karol?
O domku opowiedzieć.
Czyli o domku, ale dobra, a rozkmina to jest jakieś takie pytanie, no dawaj.
Czemu w tym domku jest ciepło?
Właśnie, chociaż nie ma ogrzewania.
No, nie ma kaloryfera, ani nic.
Naprawdę. Tak, nie ma kaloryfera, nie ma żadnego grzejnika, nic.
A ciepło jest.
Tak, a bieszczadzkie noce nawet yy, yy, w lecie potrafią być bardzo, bardzo zimne. Dlaczego? Dlatego, że domek jest drewniany i w jakiś magiczny sposób drewno ogrzewa, chociaż się nie pali.
Ogrzewa.
Dziwne to jest, nie?
No.
Chociaż no, ogólnie, no, jak jakby to powiedzieć. Domek jest fajnie położony, postawiony jest nad samym potokiem i kiedy otwiera się okno, to słychać szum potoku. Dobrze się przy tym śpi, naprawdę fajnie.
Aha, Ramzes. Czemu nie zapaliśmy światła? No właśnie, bo nie chcemy sobie twarzy pokazywać. No co, no prawda.
<laughs> Nie chcę twarzy pokazywać.
No, no tak.
No, no tak, a my się...
Niech się domyślają ktoś.
No oczywiście, że tak, no chyba wie, no chyba wiadomo, że się domyślą, poza tym przestawiliśmy się i wiadomo, czyj to kanał, więc...
No chyba poznajecie, nie? Tu jest Ramzes, tu jest Musashi.
Yy, a Musashi, zapomniałem.
No właśnie.
Karol, czyli Musashi, ale dlatego, yy, bo yy, rzecz w tym, że żeby, jeżeli nocne rozkminy, to musi być widać, że to jest noc. A mamy tu zapaloną świeczkę, otwarte okno, szum potoku na zewnątrz, no i właśnie dlatego
Może się im pokazać, jak tu ciemno jest. A że zdziwicie się.
no jest ciemno, patrzcie. Patrzcie, patrzcie. A to jest bieszczadzka noc. Patrzcie.
No co, zdziwiliście się, nie?
No, jest naprawdę, jest naprawdę ciemnica i bieszczadzkie noce to nie są takie jak warszawskie, gdzie wszędzie są jakieś światła latarni, jakichś tam innych różnych światełek, nie?
Ciemno.
Tu noc to jest noc prawdziwa, więc domek jest naprawdę ciepły, chociaż nie ma żadnego ogrzewania, może dlatego, że jest zbudowany z drewna. Nie wiem dokładnie jak to jest, ale jest, ale ciekawa rozkmina, patrz, no. To jest, to jest normalnie ciepło, chociaż bieszczadzkie noce potrafią być naprawdę zimne, spoko.
No.
Dobra. Kolejna rozkmina.
Ty, cicho. Piosenka jest.
Nie ma żadnej piosenki. To jest muzyka dzieci nocy, czyli wilków, które gdzieś wyją tu za tamtą górą i słychać tu. Kamera tego nie uchwyci. Nie śpiewaj. Kamera tego nie uchwyci, bo,
Za daleko wilk jest.
bo za daleko, ale my to trochę słyszymy. Żyją tu wilki, żyją niedźwiedzie, lisy. Spotkaliśmy lisa, który uciekał drogą, kiedy szliśmy, a później, kiedy tu obok tego domku szliśmy nad potok, to przeszło takie zwierzę, trochę niewiele większe od kota, ale poruszało się, mm, poruszało się troszkę jak, jak łasica, czy może to była kuna leśna.
To pewnie ryś. A no właśnie, co to jest łasica?
Łasica to takie zwierzątko, które mieszka w lasach, a również pewna odmiana łasic żyje w miastach. I, i można zobaczyć te zwierzątka, ale żyją tylko, znaczy żyją w miastach, nie wiem gdzie mają swoje norki.
Mhm.
Ja nazywam to łasiczki, one oficjalnie nazywają się kuny. Na szczęście są pod ochroną, bo są sympatyczne, choć podobno są szkodnikami. Jakieś kable gryzą, yy, tam coś tam samochody gdzieś tam się wkradają i coś tam. Dobra, ale kiedyś yy, nagrywałem film o łasiczkach, dobra, nieważne. Tu jest ciepło i trudno powiedzieć. To jest, to jest, to jest ciekawa rozkmina, bo naprawdę nie wiadomo dlaczego to się...
No.
Dobra, kolejna rozkmina.
Siema znów.
Siema, znów mamy kolejną rozkminę. Może nie tyle rozkminę, ale kiedy byliśmy w restauracji, jedliśmy naleśniki, to pająk zjeżdżał prosto na naleśnika i zdziwiliśmy się, że miał ochotę zjeść naleśnika, przecież pająki się nie żywią naleśnikami.
No.
Więc dlaczego lądował prosto na naleśnika?
Bo pewnie chciał się skusić.
Mhm. Tylko obok naleśnika stała herbatka. I herbatka była gorąca i parowała. I on, kiedy czuł tą parę, uciekał. Z powrotem się wciągał na pajęczynkę. Potem tak zniżał się, zniżał, zniżał. I kiedy czuł parę z herbaty, to od razu uciekał z powrotem.
Hmm.
No. I to było, to było cudowne, to było, to było naprawdę zabawne.
Zabawne.
A odnośnie naleśników, to polecamy bieszczadzkie naleśniki z jagodami, ze śmietaną są mega, mega dobre.
Tylko szkoda, że w Warszawie tak nie.
No, no, ale to są bieszczadzkie. Kiedyś e, tu właśnie dorwałem jogurt bieszczadzki też z jagodami, naprawdę mega dobry.
Dobry?
Może e, znajdziemy go, jak pójdziemy na szlak i zejdziemy do takiej miejscowości, która nazywa się Brzegi Górne, to tam, e, tam.
O.
Tylko Brzegi Górne to jest miejscowość, która składa się z jednego domu.
Mhm. Co?
Taką, tak, jeden domek. I, <laughs> jeden.
Jeden?
I, i tam napisane Brzegi Górne.
<laughs>
Poważnie. Zajebiste, nie?
No.
No, jeden domek, no. Jak, jak zejdziemy ze szlaku, to pokażę ci, żeby w ogóle damy radę tam pójść.
No.
Ale chyba damy radę, tylko że prognoza y, straszy burzami, które mają być, przewalać się, w ogóle błyskało dzisiaj, ale burza przeszła obok. Dobra, zobaczymy, jak to tam będzie.
No.
Kolejna rozkmina. Kolejna rozkmina, ostatnia. Znów wracamy na temat Bieszczad.
Czekaj, przeliczę ile rozwinów.
Nie, nieważne, nie licz. Przyjechaliśmy, więc dlaczego Bieszczady są dzikie? No, masz jakiś pomysł? Co liczysz?
Nie no, z jakieś osiem, siedem?
Nie, przesadziłeś. Dobra, masz pomysł, dlaczego Bieszczady są dzikie?
Nie no, żartuję.
Hmm?
No wiadomo.
No to jak wiadomo, to mów.
Zapomniałem.
No weź. No więc dlaczego Bieszczady są dzikie?
Eee,
Dlaczego nie karczują lasów, nie wycinają tych lasów ci wszyscy deweloperzy i nie budują stoków narciarskich albo na przykład nie budują, jak, znaczy pól uprawnych boisk.
boisk.
No znaczy nie, boiska to nie, bo to jest, góry są, góry nie sprzyjają boiskom, ale czemu nie karczują lasów albo dlaczego nie robią pól uprawnych? No, jak ci się wydaje? Masz prawo tego nie wiedzieć, no.
No bo pewnie chcą, żeby zwierzęta żyli sobie.
Nie, ludzie nie są, zwłaszcza biznes nie jest taki dobry, żeby dbał o zwierzęta. Nie ten jest powód. Gdyby wiedzieli, że opłaca się wymordować zwierzęta, to by wymordowali. Więc, zgadza się, więc to nie jest powód.
Od razu już pewnie. Mhm.
No, myślisz? No, jak, jak ci się wydaje? Co myślisz o tym? Jak, jak nie zgadniesz, to powiem oczywiście, ale może zgadniesz.
Nie, nie wiem.
Dobra, to powiem tak. Tak mi się wydaje. Gleba, nie? Tu w Bieszczadach jest taka gliniasta i nieurodzajna. I tu raczej nic nie rośnie. I dlatego zostało to zostawione przyrodzie, tak żeby się rządziła, a poza tym jeszcze tu blisko jest granica z Ukrainą, gdzie oczywiście zawsze był teren konfliktów i teraz od paru lat, od dwóch lat jest wojna, więc tu biznes nie czuje się za dobrze, bo nie wiadomo, co z tym regionem będzie. Ja jestem dobrej myśli, optymistą i myślę, że tu będzie spokojnie i Bieszczady zawsze pozostaną polskie. No, dobra, słuchajcie, więc tak, rozkminiliśmy ile się dało.
No co? No to zakończymy.
Jakieś będą kolejne rozkminy innego dnia, to nagramy. Do zobaczenia.
No.
Dobranoc.
Subskrybujcie kanał Ramzes Cezarion Official i Musashi Official, więc cześć. No, do zobaczenia do następnego rozkmin, nie? No, elo.
Do zobaczenia.